Siemaneczko, kaczko, z tej strony Michał Gry i witam was w następnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, słuchajcie, dosyć jakiś taki odcinek. Po prostu zamawianie nowego update'u, Devblogase. Zobaczcie po prostu. A ogólnie nowy update w Pet Simulatorze 99 to Lucky Rides. Właśnie. No po prostu omówię ten update w parę sekund. Robicie rides, zdobywacie poziomiki. Co 50 poziomów upgrade'uje wam się jajeczko. Na końcu macie skrzyneczki, z skrzyneczek możecie trafić albo Titanica, albo Huge'a, albo nic. Tak, to jest prawda. Albo Huge'a, albo Titanica, albo nic. No ale każdy wie, szansa na to jest mega, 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 mega malutka. W ogóle, no, patrzcie, jak to wygląda. Po prostu skrzynki. Titanic skrzynka jest mega brzydka, niedopracowana. Skrzynka Huge'ika jest taka kolorowa, więc tutaj się nad nią postarać bardziej niż na tytaniczną. Z tej skrzynki też jest huge, ale ona jest za klucze. W ogóle ten klucz był untradable, ale teraz jest tradable. No i tutaj można dostać 10 milionów gemów, ale jest na to mega mały procent. I tutaj mam 7 razy szansę na huge'a, ale nie opłaca się robić tego, ponieważ no. A i dlaczego mam jednego tylko huge'a? Ponieważ oskamowali mnie na 5 huge'a, ale po prostu się odrabiam. Po prostu się odrabiam. Mam już jednego huge'a, tylko teraz lecimy na Trading Plaza. Dobra, lecimy na Trading Plaza teraz, więc klikam. I słuchajcie, jesteśmy już na Trading Plaza. O kurde, co my tu mamy? Pro Gamer. Gdy. Co to? O, 3 miliony gemów. Dzięki. Dzięki. Nie wiem, co wygrałem, ale 3 miliony. Dla Cyby. 10 godzin temu. Dzięki. Przyda się. Bardzo dziękuję tym osóbkom za prezenty, czyli ProGamer oraz Maja i od 4 C Q C, o Boże. Macie dziwne niki, dobra?
Dobra, tutaj mamy klucz, tutaj mamy gifty, mamy już 8 milionów. Powoli się odrabiamy. Ale słuchajcie, nie otwierałem jeszcze tych nowych giftów, tylko że 5 ich kosztuje milion, słuchajcie. Dobra, otworzymy sobie specjalnie na odcinek 5 takich giftów. Wiem, że mi z nich nic nie wypadnie, nawet żaden huge'ek, ale 5 gifcików specjalnie dla osób, które obejrzały ten odcinek. Nawet mi boost nie wyleciał żaden. Oj, ten, nie opłaca się ich otwierać. Co to? Co to? Dobra, dobra, dobra. Słuchajcie, słuchajcie, teraz szukamy ofek za huge'a i 7 milionów, słuchajcie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać teraz. Kupiłem mikrofon i mam nadzieję, że dobrze działa. Fajny mikrofon. Dobra, ciekawe co ta. No co, 27M za... No słuchaj, ty tu masz dużo tych my. Plus O F nie for huge 20 for huge 20 my. For huge 20 my, daj. 20 my for huge. 20 my for huge. 20 my. 20 my. Niech będzie to 20 my. Weź już daj tu 20 my. Dobra. Słuchajcie, zgodzę się. Nie będę taki ten. Sprzedamy arcade'a, bo nie... Po prostu twarz mu się nie rusza. No i mamy aktualnie 26 milionów gemów. I teraz kupujemy sobie huge'ika jakiegoś. Kurde, 28, no zabrakło mi trochę, no. Panie, no weź pan. Uuu, tak, słuchajcie, słuchajcie. Bardzo chciałem mieć tego huge'a.
Mianowicie jest to Huge Shrimp. On ma fajny kontrast. On, patrzcie, on w ogóle fajnie wygląda, patrzcie. Fajny, kolorowy. Ja właśnie jestem taki fajny oraz kolorowy. Kolejny huge do mojego indeksu. No znaczy, nie kupiłem se dwóch huge, bo nie ma po prostu tyle, ale powoli się odrabiamy z rzeczami. Powoli po prostu robimy coś tutaj w tej grze. Słuchajcie, jest 13 takich gargantuanów. Zobaczmy sobie. Kura. Ja myślę, że ktoś stoi z tym gargantuanem po prostu ciągle na jakiejś jednej trading plazie. A zobaczymy, czy mnie załapie. Jak wyskoczy błąd, że ta jest od 5 minimum huge, to nieważne, nieważne. Dobra, lecimy, słuchajcie. W ogóle osoby z YouTube'a, zapraszam was na mojego TikToka, bo w ogóle ten odcinek jest tylko dla osób z YouTube'a. Są także, znaczy jeszcze nie ma, ale będą odcinki dla osób tylko z YouTube'a, znaczy z TikToka. Na TikTok też wrzucam odcineczki. Kurde. Gościu tu ma gifty taniej. Kupujemy sobie tam, nie wiem, z 5. Na 5 mi tylko stać. O nie, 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 to za drogę. Nie, nie. Nikogo tu nie chcemy dodawać, chińskie znaczki. Dobra. Szukamy ofek za Huge Shrimpa, bo wiem, że w ogóle dużo osób go szuka i na pewno dużo coś za niego dostanę. Właśnie chciałem go mieć. No mam Huge Shrimpa. Pyl z... O Boże, 10K. I co ty myślisz, że ja ci za 1 milion dam huge'a? Nie, no 10 milionów. Poproszę. Ta, 10 milionów. Ty jesteś jakiś nieważne co. Dobra, Gargantuan. Mi najbardziej chyba się podoba Gargantuan Green Reaper albo Santa Claus. Zobaczymy Green Reapera, nie ma Santa Claus. Santa Claus jest. To zobaczymy jeszcze Matriochę. Matriochy nie ma. W ogóle, który Gargantuanów jest najmniej? Z tych, co są już tak jakby niedostępne. Matrioszkę na razie, dobra. Takim... O, Hypnotic jest mało.
O, Grim Reaper, ale Grim Reaper jest jeszcze dostępny. Hypnotic Kitsunek jest za mało, no i Don't Matrix Pegasus jest jeszcze do zdobycia w jajeczkach ekskluzywnych. Tataj. To wygląda w ogóle ten Titanic. Holix trafił chyba, Holix. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale chyba tak. 7 i 8B już wchodzi, a więc no nie wiem, czy trzyma swoją cenę. Znaczy, czy w ogóle miał swoją cenę. No, znaczy, jak tam utworzą ceny, to niech będzie. Czemu ktoś daje 3 miliony za takiego gifta, w którym nawet nie ma huge'a? Ktoś oszalał? Czy co? Dobra, słuchajcie, będziemy powoli kończyli. Ja wam dzięki za to oglądanie tego dzisiejszego odcinka. No i słuchajcie, papatki, papatki jeszcze raz. Papatki!